Wiedzieliśmy, co będzie chciał grać trener Michniewicz, trener Pogoni, że cofnie zespół i będzie chciał grać kontrę, długą piłkę na napastnika, ale niestety nie udało nam się zapobiec temu i w drugiej połowie z trzech ich wypadów takich tracimy dwie bramki. Nad tym musimy popracować, żeby nie popełniać takich błędów, bo bardzo się zmobilizowaliśmy w przerwie i wyszliśmy po prostu, postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Chcieliśmy zdobyć szybko bramkę i zdobyć następną, żeby dorównać spotkaniu minimum remis albo jeszcze trzecią w końcówce do zwycięstwa, ale niestety tylko jedną strzeliliśmy. Bardziej by cieszyła, gdyby to była bramka na remis, na pewno, a na 2-1 to jest niedosyt, duży niedosyt, bo nie byliśmy zespołem gorszym na pewno. Remis, myślę, byłby zasłużonym wynikiem.